Danuta Stenka rozbawiona emeryturą. Nie potrafi wykorzystać nowej sytuacji. Danuta Stenka jesienią tego roku skończy sześćdziesiąt dwa lata. Gwiazda wyjawiła, że całkiem niedawno przeszła na emeryturę i jest posiadaczką legitymacji emeryckiej. Jednak nadal nie potrafi i nie pamięta, żeby z niej korzystać. Danuta Stenka przeszła na emeryturę. Danuta Stenka, czyli nieśmiertelna Judyta z Nigdy w życiu, od lat jest obecna w polskim kinie. Trudno uwierzyć, że aktorka jest już w wieku emerytalnym i właśnie niedawno odebrała legitymację emerycką. Jej samej w głowie się to nie mieści i jak przyznała w rozmowie z Fashion Magazine, bawi ją nowa sytuacja. Na razie przede wszystkim śmieszy, odpowiedziała Stenka na pytanie, co jej daje legitymacja emeryta. Stenka nie umie korzystać z legitymacji emeryckiej. Aktorka mogłaby skorzystać z niej, kupując na przykład tańsze bilety na przejazdy, bądź wejścia do instytucji kultury. Jednak Stenka nie może przyzwyczaić się do myśli, że osiągnięty wiek daje jej takie uprawnienia. Ciągle zapomina, iż jest posiadaczką nowego dokumentu. Kropka. Organizowałam niedawno dla kilku osób w różnym wieku wyjście na wystawę obrazów Tamary Łempickiej w konstancińskiej willi La Fleur. Wysłałam do wszystkich wiadomość, żeby wzięli ze sobą legitymacje uczniowskie, studenckie, emeryckie i nagle olśniło mnie, że przecież ja też się kwalifikuję, opowiedziała Danuta Stenka. Zapracowałam na legitymację, a teraz muszę popracować nad odruchem, żeby z niej korzystać, dodała. Danuta Stenka przyrzekła, że popracuje nad tym, by korzystać z uprawnień emeryta. Danuta Stenka nie chce porzucać teatru. Danuta Stenka na razie jednak nie myśli o tym. Ciągle jest aktywna zawodowo. Nie wyobraża sobie, że mogłaby porzucić scenę. Gra na deskach teatru to jej żywioł. Daje z siebie wszystko, choć ciągle czuje niedosyt. Dla mnie najbardziej męcząca jest świadomość, że nie zdołam wypełnić postaci, którą gram, człowiekiem, autentycznymi emocjami. Szczególnie w rolach o takim kalibrze jak przed laty Fedra w spektaklu Mai Kleczewskiej, Klitajmestra w A. Polonii Krzysztofa Warlikowskiego i obecnie Charlotta w bergmanowskiej sonacie jesiennej Grzegorza Wiśniewskiego, powiedziała Danuta Stenka w rozmowie z Fashion Magazine.